Masz pięć sekund na rozszyfrowanie tych trzech skrótów. Cześć, jestem Marcin i pracuję na najlepszym lotnisku w Europie. Każde lotnisko ma swoje imię, tak zwane kod I A T A. Te trzy litery to kod służący do oznaczania portów lotniczych na całym świecie. A więc przechodząc do odpowiedzi, W A W, czyli Warszawa, W R O, Wrocław, M A D, czyli Madryt. Większość, widząc te trzy kody, jest w stanie prawie od razu powiedzieć, do jakich miast one należą. Są natomiast też takie, nad którymi trzeba się chwilę zastanowić. Spójrz na przykład na te kody. Masz pięć sekund na rozszyfrowanie. C D G to jedne z największych lotnisk w Europie. Paris Charles de Gaulle. I właśnie od jego imienia pochodzi ten skrót C D G. L C Y, czyli London City. Jedno z kilku lotnisk w Londynie. J F K pochodzi od imienia Kennedy'ego. Również jedno z większych lotnisk, ale już na świecie. A na koniec zagadka. Czy wiesz, co to za lotnisko? Spróbuj zgadnąć, a potem sprawdź odpowiedź w komentarzach.